Polsat, stacja, którą znają pewnie wszyscy z was i kojarzą z wielką nostalgią. Oni najbardziej słynęli z emisji seriali jak Miodowe Lata czy Świat według Kiepskich. Kreskówek jak Przygody Animków albo Batman Beyond. Znanych anime takich jak Pokémon, Sailor Moon albo Yu-Gi-Oh! Czy też nawet programów dla dzieci takich jak Hogo. Jednak nie oszukujmy się, seriale Polsatu, które teraz lecą, to zło. Dziś przygotowałem listę top 5 najgorszych programów Polsatu, zapraszam. Miejsce piąte, Trudne sprawy. Ten serial zasłynął z wielu rzeczy, aż od odcinka z Dariuszem z wanny, aż po odcinek z samcem alfa. Każdy odcinek to jest to samo, osoby się kłócą, rozstają, to jest powtarzalność w kółko. Najgorszy odcinek, jaki pamiętam, to odcinek, jak mąż pozbył się kotów swojej żony i oddał do schroniska, a ta płakała. Muszę powiedzieć, że już na Filmwebie na forum ludzie pisali lepsze scenariusze na odcinki niż sami twórcy tego ściko. Może kiedyś zrobię filmy najlepsze komentarze na forum Filmweba. Miejsce czwarte, Na ratunek 112. Ten program na początku zapowiadał się na serial edukacyjny pokazujący, jak się zachować podczas wypadku, ale jak wiadomo, to są trudne sprawy z elementami dzwonienia na 112. W serialu mamy też nawiązania do youtuberów i, jak to powiedział Wojti, memów, haha. Albo tekstów It's a prank bro. Na dodatek sceny pierwszej pomocy są robione bez sensu i lepsze już robili w szkołach na apelu. Miejsce trzecie, Pielęgniarki. W życiu nie widziałem tak nudnego serialu. Tytułowe pielęgniarki czepiają się spraw pacjenta, na dodatek bez przerwy mamy pokazywane sceny z ich życia, a oglądając jeden odcinek nie wiedziałem, o co chodzi i omal nie osnąłem. Ale najbardziej bekowy to był ten z chłopakiem uzależnionym od gier komputerowych. To już chyba taka tradycja, że w paradokumentkach gry komputerowe to największy szarlatan. Miejsce drogie, Małolaty. Kolejne gówno, które stara się być dla młodzieży i kol. W ogóle w życiu nie widziałem tak przygnębiającego serialu, postacią ciągle coś się nie udaje. Cały czas mamy odcinki, że ktoś komuś dokocza. A najgorszy odcinek to z blondynką, która chciała spalić auto chirurgowi plastycznemu za to, że nie chciał jej zrobić operacji nosa. Co ona jest, Walter White? Jak nie wiecie, o co mi chodzi, obejrzyjcie Breaking Bad. I miejsce pierwsze. Szpital Dziecięcy. To jest największa szmira Polsatu, jaka powstała. Serial pokazuje, jaka młodzieżówka jest w tych czasach głupia, że siedzą na smartfonach, robią głupie rzeczy. Albo mordują ludzi. Albo zmuszają 10-latków do złych rzeczy, na przykład odcinek z Anką Zombie, gdzie chłopiec kazał dziewczynce skoczyć z budynku, bo kręcił filmik tabletem. W dodatku inteligencja dorosłych w tym serialu jest tak niska, że ja pierdzielę. NP w jednym epizodzie nastoletni syn postrzelił młodszego brata z łuku na strzelnicy i jak myślicie, czyja to była wina? Syna? Otóż nie rodziców, bo najmłodszy stał obok tarczy kilka metrów, a oni zamiast mu powiedzieć: ej młody, idź do tyłu, to idź kilka metrów w lewo, co może się stać. W dodatku mamy to piękne aktorstwo na miarę Oscara, którego pokazać nie mogę, bo Polsat mi zdejmie film za prawa autorskie. Nawiasem mówiąc, to syf Polszmato, który zamiast się nazywać dokumentalizowany, powinien się nazywać koźwa komedia.
To już tyle na dzisiaj. Jakbyście się chcieli, napiszcie, czy chcielibyście więcej takich topek.